Witam serdecznie, panie i panowie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen. Powiem wam, że dzisiaj jest smutny dzień. Cały dzień siedzę i myślę. Zaraz wam powiem, co się wydarzyło. I smutny jestem cholernie, bo tu na live siedziałem, w sumie dostałem wiadomość. Pani Krystynka z Siquijor odeszła. Pamiętacie ją z filmów, pojawiała się na filmach. Wspaniały człowiek. Uśmiechnięty, zadowolony. Pani Krystynka napisała do mnie komentarz zaraz po tym, jak się Oliwier urodził, żebym przyjechał, że chciałaby zobaczyć go. I my tutaj busy, busy, busy. I człowiek po prostu nie pojechał do tego Siquijor i nie ten. Nie. No spotkał się, no. Mówiła, że chciałaby zobaczyć synka, żeby przyjechać, że jakiś tam prezencik ma, no i żeśmy nie zdążyli po prostu pojechać, nie? Tutaj zaraz po tym porodzie, tu jakieś rzeczy, to tego, zaraz wesele, wszystko na raz. I człowiek, kurczę, nawet nie pojechał. I do czego zmierzam, że życie jest tak krótkie, że to się po prostu w głowie nie mieści. Jednego dnia jesteś tu i teraz, a rano cię już nie ma. I kurczę, odwlekać rzeczy na potem to jest najgorsza rzecz chyba, co możesz zrobić. Najlepiej po prostu robić to od razu. Powiem wam, że tak jestem z... No straszny mam ten dzień, nie? Pani Krystyna to taka była osoba, kurczę, taka mama wszystkich tutaj, nie? To podejrzewam, że to nie tylko do mnie taka była, ale do wszystkich, że po prostu jak przychodziliśmy, to ucałowała, uściskała. Można było z nią porozmawiać o wszystkim, a na koniec jak się odjeżdżało, to zawsze jakiś tam coś tam dała, jakiś tam kawałek boczku czy coś tam, wiesz, no. No taki człowiek dobry, no. Miała tam jakieś swoje problemy też, ale zawsze była uśmiechnięta, zadowolona. Kochała wszystkich, była szczęśliwa. Czasami mówiła, że dzięki Damianowi i mnie jest tu na Filipinach, bo Damian był pierwszym, którego oglądała. A czasami mówiła, że przez nas. Chyba wtedy, jak miała te cięższe dni. No bo to różnie jest na tym raju, nie? Raz jest lepiej, raz gorzej. Wiecie, co zauważyłem?
Od jakiegoś czasu obserwuję, że bardzo dużo dobrych ludzi odchodzi. Nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, ale wydaje mi się, że raczej nie, że ci dobrzy ludzie odchodzą szybko, a ci niedobrzy nie. Dziwne trochę. Miałem kiedyś takiego wujka. Bardzo zły człowiek. Bardzo zły. To jakaś tam daleka rodzina w ogóle. Ale bardzo, bardzo zły człowiek. Całe życie przeżył. Starości później dożył. No. Oj, słuchajcie. No, nie chcę mi się w ogóle nagrywać. I w sumie nie nagrywałem dzisiaj nic dla was. Teraz na sam koniec dnia wziąłem kamerę po prostu i postanowiłem podzielić się z wami tym, co czuję, nie? I tym, co się stało. Bo słabo jest sprawa. Ale pokażę wam też przy okazji, bo nie nagrywałem, a trochę tam siedziałem i grzebałem coś. Zabezpieczyłem tutaj tą studnię z tej strony. Tu miałem robić, ale stwierdziłem, że chłopaki będą mi tutaj betonować tą szambo, to mi od razu tu ogarną. Ja się nie będę już bawił w ten cementowanie, <laughs> murowanie, nie jak to powiedzieć, o. No tu kamieni rozsypałem te, co były, coś mi przynieśli, o tak, tak tutaj nam, żeby się lepiej chodziło, jak deszcz popada, to żebyśmy po tym błocie tu nie chodzili. Mam nadzieję, że to wystarczy, a jak nie, to potem się po prostu wyleje jeszcze trochę cementu tu. Chodzi o to, żeby tu błota nie było, żeby to była taka sucha area, nie? Tutaj Vanessa ma ten basenik, co kiedyś wam mówiłem, mówiliście kup, kup, a ja już ten basenik to miałem dawno. Taki dla niej, że mogła się popluskać, tylko nie było kiedy go uruchomić, bo wody nie było, nie? No, dziewczyny prania zrobiły, tak to wygląda. Także chłopaki zaczną robić tamto szambo i te toalety, to może ja w tym czasie będę tutaj robił ten garden nasz. Muszę jechać taczkę kupić. Chodzi o to, żeby przetransportować tą ziemię stamtąd, z tego dołu. Tą, co chłopaki wykopali. Żeby ją przetransportować tutaj. I rozsypać troszeczkę, tak wyrównać tu, nie?
Kury mnie wkurzają, od sąsiadów strasznie. Tych kur mam też już dość. Powiem wam, że też tak się zastanawiałem, czy robić ten warzywniak nasz pierw, czy ogrodzenie nie zrobić. Już mam po prostu dość. Najchętniej tam kupię jakiś pistolet i strzelał do nich, nie? Chodzi o to, że wiecie, że one po prostu te się wybierają na wycieczkę, te kurczaki, i ich jest naprawdę dużo. Czasami to naprawdę dziesiątki potrafią do domu wejść. Dziecko czasami na przykład jest, słuchajcie, jest gorąco. To Oliwiera kładziemy na przykład na podłodze, na materacu z wiatraczkiem, no, niżej troszeczkę jest chłodniej. No, a kury wchodzą i wiecie, że mu krzywdę zrobią. Patrzcie, ile żab zabiłem dzisiaj tu. Zabiłem, bo ich też mam dość. <laughs> Sprzątałem tutaj. Wiem, że powiecie, że pożyteczne są, ale kilka, nie dziesiątki. Sprzątałem tu. No i strasznie dużo ich tam było, więc pozbyłem się ich. Tak, mamy ich dużo, także parę jak mniej będzie, to się nic nie stanie. Pożyteczne są, to fakt. O, znowu kury sąsiada. Te owady zjadają, nie? Pamiętacie, kiedyś takiego shorta wstawiłem i tam kupę tych owadów przed deszczem, nie? To przyszły, wyżerkę miały. Problem jest, że właśnie do studni nam wchodzą cały czas, no teraz jest zamknięta, ale wchodziły. No jest ich za dużo, za dużo zdecydowanie, także no, następna wycieczka, o, od sąsiada. A, jeszcze jedną rzecz miałem wam powiedzieć. Danika dzisiaj mnie, jak się obudziłem, mówi do mnie, że sąsiedzi przyszli zapytać się, że oni by chcieli kupować wodę od nas. Nie? Ja tak, wow, w szoku. Okej. Ja mówię, ale mówię, wiesz, Danika, jak to jest, może tej wody po prostu nie starczy dla nas wszystkich. Jak oni zaczną tą wodę tu przychodzić brać. Musimy po prostu pierw sprawdzić, czy starczy, nie? Bo mówiłem wam, że tej wody nie jest dużo. Zależy, ile oni tej wody po prostu będą chcieli, nie? No i <laughs> Danika z nimi biznes zrobiła i będzie im sprzedawać wodę w kontenerach. Tą rozumiecie, tą ustaliła z nimi cenę, że tą wodę filtrowaną będzie im sprzedawał 20 peso za taki kontener.
A tą niefiltrowaną po 10 peso za kontener. Ja myślę, że to uczciwa cena, bo ten prąd, ta pompa na dole też tam 1 kilowat. My żeśmy wydali tyle pieniędzy na tą studnię, to myślę, że to jest okej. Oni poza tym wodę jak przynoszą z dołu, to muszą płacić 20 peso za tą wodę, a tu będą mieli za 10. Także Danika zrobiła z nimi biznes. No, to może się skończą po prostu problemy z nimi. No. <laughs> Śmiać mi się chce z tej Daniki, ona po prostu bizneswoman taka tu jest. Wszystkim sprzedaje lody, jakieś cukierki lodowe, jakieś takie rzeczy, a jakieś puszki, nie puszki, zupki, jakieś takie rzeczy ma. A teraz jeszcze wodę im będzie sprzedawała. Także no niech robi, no. Nie wiem, co myślicie o tym, ale mi się wydaje, że to jest dobry pomysł, no. Przynajmniej to pokryje jakieś tam koszty, nie wiem, prądu, czy jak się pompa popsuje, czy coś, nie? Tak mi się wydaje. A problem będzie rozwiązany, nie będziemy się denerwować, że oni po prostu non stop tutaj są po wodę i no, właśnie wybierają <laughs> wodę jeszcze z tych kontenerów, co tam stały, nie? Ale zaraz się to skończy. No i będą musieli do Daniki przychodzić i płacić. Sorry, że tak dzisiaj za wiele nie nagrałem, ale mówię wam, że po prostu mam strasznie słaby dzień, nie? Naprawdę to ważna osoba była dla mnie tam na Siquijorze. No nic, słuchajcie, trzymajcie się. No i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam was serdecznie. A! Może wam pokażę jeszcze Oliwierka i Vanessę, zanim zakończę. Szpakoś śpi, jak słodko. Czasem to się tak uśmiecha. No nie wiem, o czym może takie dziecko śnić małe. Nie mam pojęcia. Ale coś tam śnieje mu się. Może o cycku śnie, nie? O mleczku. Że o Boże, mleczko. Vanessa, gdzie ona ta moja gwiazdeczka? Vanessa! Come baby! Wszystkim? <laughs> Nie, no tu patrzy za koleżankami i kolegami. Przyszła mafia lokalna. Papierki.
I moja bizneswoman idzie. Nie, Danisia? Baby, you are businesswoman, right? <laughs> Danika, no come here. Wstydliwa taka, że dajcie spokój. Zaraz powiecie, że mnie nie kocha. Tak będzie. Danika po prostu, wiecie co, ma takie coś, że ona się wstydzi i jak się wstydzi, to robi takie głupie miny. I wy czasem możecie to odebrać, że no, że po prostu, nie wiem, nie lubi mnie, nie chce być ze mną, nie kocha mnie. Takie rzeczy słyszałem już. Ale ja wiem, jak jest. Wiem, że mnie bardzo kocha i mnie szanuje i dba o mnie, także to, co wy niektórzy tam mówicie, nie ma to żadnego znaczenia. Najważniejsze jest dla mnie to, co ja czuję i to, co mamy tutaj w domu, tak? A mamy dobrze, także to mówię tylko o tych osobach, które źle mówią, nie? Bo jest zdecydowanie 98% ludzi na filmach bardzo pozytywnie mówią o Danice, o mnie, no ale zdarzają się tacy, co nie. Także pozdrawiam wszystkich, słuchajcie, trzymajcie się. Buźka dla was.
Wakacyjny kurnik pełen radości i spokoju. Razem śpiewamy, razem tańczymy w słońcu. Niech ta melodia w naszych sercach gra. Wakacyjny kurnik, reggae na całego śpiewa. Oh yeah.